Cześć, witajcie. Dzisiaj taki odcinek z nowymi informacjami dotyczącymi Ninjago Dragons Rising i już wiemy, co stało się z Cole'em i Jayem podczas tego połączenia. No i też dostaliśmy informację, jaki los czeka Kaia, czyli naszego mistrza ognia. E, Te informacje krążą już po internecie od jakiegoś czasu, ale uznałem, że trzeba nagrać o tym odcinek, ponieważ naprawdę to jest ciekawy temat. No i już przechodzimy do omówienia na przykład losu Jaya w Ninjago Dragons Rising część druga.
Zanim zaczniemy, chcę powiedzieć, że ten filmik oczywiście ma spoilery do drugiej części Ninjago Powstanie Smoków, więc jeśli nie chcecie sobie tego spoilerować, no to nie oglądajcie tego filmu, możecie sobie go zostawić na później, no i zobaczyć, czy to, czy to się tak naprawdę potwierdziło, no ale tak to jest potwierdzone, no ale i tak możecie sobie to później zobaczyć. No ale teraz już przechodzimy i ostrzegam, będą spoilery.
Tutaj zapewne wyświetla się Wam jakieś zdjęcie Jaya zrobione przeze mnie. No a informacja los, jaki spotka go w Ninjago Dragons Rising, czy tam Powstanie Smoków, część druga. Jest taka informacja, która pochodzi tam też z jakiegoś magazynu lub innego wycinku. Nie jestem teraz w stanie powiedzieć dokładnie z czego, ale w internecie na pewno jest napisane, skąd to pochodzi.
No ale tutaj informacja Jay, czyli mistrz błyskawic. No i Jay jest zabawny oraz jest sercem całej drużyny ninja, ale po, po, potrafi porzucić swoje głupkowate zachowanie, kiedy jego przyjaciele są w niebezpieczeństwie przez ostatni rok, no bo tyle też chyba minęło od tego połączenia. No i tutaj, że Jay pracuje dla tajemniczej agencji, no i nie ma żadnych wspomnień oraz nie rozpoznaje już więcej ninja, więc naprawdę tak oto prezentuje się los Jaya, naprawdę szkoda, ciekawe, czy w jaki sposób ich właściwie znowu rozpozna, czy ich w ogóle rozpozna. No naprawdę ciekawy jestem tego, jak jego los się potoczy, ale według mnie jeszcze ciekawszy los czeka Cole'a, do którego właśnie teraz przechodzimy.
Cole, mistrz żywiołu ziemi, silny i niezawodny.
Prawdziwa siła Cole'a bierze się z jego czułości wobec przyjaciół, rodziny i ludzi, którym pomaga. Ma nową moc, która pozwala mu na pokrycie jego ciała kamienną zbroją. Stwór, który wygląda jak przerażający golem. I tutaj widzicie zdjęcie, to zostało jakby przeciek zdjęcia właśnie z drugiej części Ninjago Dragons Rising, na którym widzieliśmy jakiegoś mecha, ale każdy myślał, że to jakiś po prostu kamienny Cole, kamienny mech, w którym najprawdopodobniej lub gdzieś obok niego będzie Cole, ale okazuje się, że to jest Cole, który po prostu zmienił się w dużego jakiegoś stwora kamiennego. No i niestety Cole przez to najprawdopodobniej, no że przez to połączenie został rozdzielony od reszty, został pozbawiony tej miłości, jakby siły, która się bierze właśnie z czułości wobec tych innych ludzi, których ma wokół siebie, no to został samotny i po prostu zmienił się w kamień. Jeżeli to jest moc, która będzie mu pozwalać tak na częste zmienianie się, to może to być nawet przydatne w jakichś walkach, ale jeśli to po prostu taki efekt uboczny tego połączenia, no to też niestety szkoda nam naszego Cole'a. I co do naszej postaci Kaia, czyli mojego ulubionego czerwonego ninży, no to niestety mamy dla niego smutną i złą wiadomość, ponieważ Kai zrzecze się bycia czerwonym ninja i odda tą rolę Wildfire, ponieważ uzna, że jest ona od niego wiele lepsza, on już jest po prostu na to za stary, by być całym ninją, no i odda swoje bycie czerwonym ninja, mistrzem ognia właśnie Wildfire. No i ja tutaj uważam to za bezsensowne, to jeszcze nie jest czas, żeby Kai odchodził i stawał się swoim jakimś mistrzem i uczył innych dzieciaków. Co prawda widzieliśmy już to w Ninjago Crystalized, ale to jeszcze nie jest ten czas, naprawdę to jeszcze nie to. A Wildfire to nie jest mistrzyni ognia, tylko ciepła, więc proszę nie mylcie tego. No i ona nie zasługuje na bycie czerwonym ninja. Ja Wildfire nie lubię, po prostu to jest taka postać, która jest, jak, jakbym, jak ja bym to nazwał, no po prostu wychowana przez smoka i to jest takie zachowanie uga buga jaskiniowiec, więc ja jej nie lubię. Może miała swoje jakieś takie dobre momenty w Ninjago Powstanie Smoków, jakie lubiłem, ale tak ogólnie jako postać całkowicie jej nie lubię, no i nie chcę, żeby stawała się czerwonym ninja. Niech Kai pozostanie z nami, no i dalej walczy przy boku naszych pozostałych ninja.
To by było tyle z tego odcinka. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie do samego końca. Jeżeli zobaczyliście ten filmik jeszcze zanim wyszło Powstanie Smoków część druga, to możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie od, na ten temat, co się właśnie z nimi stało, jakie, jaka jest wasza opinia na ten temat. No a jeśli widzicie to po, no to możecie napisać, czy to się sprawdziło i jak wasze też odczucia już na ten temat, gdy to widzicie. Naprawdę myślę, że trochę niektóre, no szczególnie z Kajem, źle to zrobili, ale Cole i Jay naprawdę będą mieli ciekawą historię w drugiej części. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie do samego końca i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!